Jest to duże, duże wyzwanie organizacyjne dla naszego klubu, dla naszej uczelni, żeby taki turniej zorganizować. Organizowaliśmy go już 6 lat temu jako Politechnika w 2020 roku. Później też ten turniej gościł w Poznaniu w 2021. Organizatorem był klub uczelniany Uniwersytetu Adama Mickiewicza. No jest to bardzo duża impreza, 16 zespołów męskich, 16 damskich, prawie 500 uczestników obu turniejów. Także jest to na pewno bardzo duże wydarzenie. Tak jak mówi, bierze udział bardzo duża liczba zawodników ligowych, którzy naprawdę bardzo mocno podnoszą poziom tego sportu akademickiego i powiem szczerze, że no też podnoszą rangę tej imprezy, a zarazem dają tym zawodnikom, studentom, którzy gdzieś tam nie grają ligowo, szansy porywalizować naprawdę na wysokim poziomie właśnie tutaj w turnieju finałowym.
Bardzo się cieszymy, że futsal ten na najwyższym poziomie akademicki zawitał znowu do Poznania. Myślę, że Poznań jest taką stolicą kobiecego futsalu od wielu, wielu lat i myślę, że potwierdzimy to też tym turniejem, jeżeli chodzi o organizację, ale również mam nadzieję, że również sportowo nie będziemy odstawać od organizacji tego turnieju i również sportowo osiągniemy jakieś fajne sukcesy. Na to bardzo liczymy, ale wszystko parkiet pokaże.
Podchodziliśmy do tego spotkania z dużym luzem, z dużym spokojem, bez żadnych oczekiwań, bo jak pojechaliśmy do Krakowa ostatnio, wygraliśmy, również bez żadnych oczekiwań pojechaliśmy, a przebieg sam spotkania dominowaliśmy od początku do końca. Wynik był na styku, ale byliśmy spokojni o wynik. U nas najważniejsza jest atmosfera, to, że ławka żyje i najważniejsze, że jesteśmy drużyną cały czas.
Jak najbardziej przyjechałyśmy tutaj, żeby wygrać i nie liczymy na żadne niższe miejsce. Nie spodziewałyśmy się tylu bramek, natomiast byłyśmy bardzo dobrze przygotowane do tego meczu, ponieważ gramy razem w lidze i mamy jednak to zgranie. Dobrze się czujemy razem na boisku i uważam, że nie będziemy schodzić z poziomu, będziemy grały już tylko lepiej z meczu na mecz.
No jeśli chodzi o AMPy, no AMPy to święto i myślę, że każdy, kto był choć raz, to wie, że AMPy to święto i to jest wydarzenie, turniej, na który warto zawsze jechać. Ja odkąd byłam studentką, czyli od 2015 roku jeździłam na AMPy. To pierwsza edycja tak naprawdę, w której już nie mogę zagrać, natomiast wszystkie poprzednie wspominam bardzo dobrze. No dzisiaj w zupełnie innej roli, ale dalej uczestnictwo w AMPach cieszy i tak jak powiedziałam, dla nas wszystkich to jest święto i to jest coś, co każda studentka grająca w piłkę powinna odhaczyć.
Na pewno jest to jedna z głównych imprez, gdzie trwa selekcja, bo wiadomo też pewnie selekcji jest podawana i Ekstraliga, i pierwsza liga, i wszystkie rozgrywki akademickie, ale szczególnie właśnie finał Akademicki Mistrzostw Polski. I tutaj jest najlepsze miejsce, żeby się pokazać i żeby do tej kadry gdzieś tam aspirować.
To są wyjątkowe rozgrywki, jedyne w swoim rodzaju.
Bo żeby w taki sposób połączyć sport i aspekty towarzyskie, żeby poznawać kulturę innych miast, zwiedzać Polskę i wszystko łączyć to ze sportem następnego dnia rano. No trzeba mieć do tego zdrowie, ale atmosfera jest najważniejsza, tak jak wspominałem, i wszystko jest w porządku.
Na co dzień występujemy w pierwszej lidze kobiet w futsalu i aspirujemy do tego, żeby grać w Ekstralidze.
Czas na składy ekip, które wystąpią w drugim meczu grupy A.
Jak na razie zapowiada się bardzo dobrze i liczymy na awans.
Drużyna Uniwersytetu
Absolutnie zero oczekiwań, ale zrobimy wynik, to jest pewne.